Witajcie, drodzy widzowie! Dzisiaj przynosimy Wam niezwykle ważne informacje, które mogą wpłynąć na życie milionów emerytów w Polsce. Już 8 listopada 2024 roku szykują się kluczowe zmiany w systemie emerytalnym, które mogą odmienić oblicze wsparcia finansowego dla seniorów. W obliczu rosnących kosztów życia i inflacji, te zmiany mogą przynieść ulgę wielu emerytom, którzy zmagają się z codziennymi wydatkami. Nasz odcinek poświęcony jest dokładnemu omówieniu tych nowości. Dowiecie się, jakie nowe zasady wejdą w życie, jak wpływają na wysokość wypłat emerytalnych oraz co każdy emeryt powinien wiedzieć, aby jak najlepiej przygotować się na nadchodzące zmiany. Warto, abyście usiedli wygodnie, ponieważ nadchodzące zmiany są niczym innym jak prawdziwą rewolucją w systemie wsparcia dla seniorów. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się nie tylko wysokości nowych świadczeń, ale także kryteriom, które będą miały kluczowe znaczenie w przyznawaniu tych dodatkowych funduszy. Każda zmiana może wiązać się z nowymi wyzwaniami, ale i z ogromnymi szansami na poprawę jakości życia wielu emerytów. Dlatego bądźcie z nami do końca, aby dowiedzieć się, jak przygotować się na 8 listopada i jakie kroki należy podjąć, aby skorzystać z tych nowych możliwości. Czas na zmiany, które mogą naprawdę odmienić wasze życie. Pierwsze zmiany dotyczą wysokości emerytur. ZUS zapowiedział, że od 8 listopada 2024 roku wprowadzane będą nowe zasady, które mogą skutkować wyższymi wypłatami. Wyjątkowe jest to, że niektóre emerytury mogą wzrosnąć nawet do 5330 zł miesięcznie. Ale kto może na to liczyć? To pytanie nurtuje wielu seniorów. Podobno nowe zasady mają na celu dostosowanie wysokości emerytur do rosnących kosztów życia i inflacji. Warto podkreślić, że nie wszyscy emeryci automatycznie skorzystają z tego podwyższenia. ZUS planuje wprowadzenie nowych kryteriów, które będą miały kluczowe znaczenie dla ustalania, kto otrzyma te dodatkowe środki. Teraz skupmy się na kryteriach. Jakie warunki trzeba spełnić, aby skorzystać z wyższej emerytury? Mówi się, że ZUS wprowadzi nowe regulacje dotyczące stażu pracy, dochodów oraz sytuacji rodzinnej emerytów. Na przykład osoby, które mają niższe dochody z innych źródeł, mogą być priorytetowo traktowane. Dlatego warto przygotować się i sprawdzić, jakie dokumenty będą potrzebne do ewentualnej aplikacji o wyższe świadczenia. Ale uwaga! Pojawiają się także głosy, że zmiany mogą budzić kontrowersje. Niektórzy eksperci obawiają się, że nowe kryteria mogą wykluczyć wiele osób, które nie są w stanie wykazać się odpowiednimi dochodami. Jak więc będą wyglądały te zmiany w praktyce? O tym przekonamy się już wkrótce.
Przejdźmy teraz do dat wypłat. Kiedy emeryci mogą oczekiwać pierwszych środków? ZUS obiecuje, że pierwsze wypłaty według nowych zasad rozpoczną się dokładnie 8 listopada 2024 roku. To może być kluczowy moment dla wielu seniorów, którzy liczą na wsparcie finansowe. Ale nie zapominajmy, że proces może zająć trochę czasu, a nie wszyscy otrzymają pieniądze w tym samym momencie. Warto również wspomnieć o terminach składania wniosków. W miarę jak zbliża się 8 listopada, ZUS będzie przyjmować wnioski o wyższe świadczenia. Upewnijcie się, że macie wszystkie niezbędne dokumenty w gotowości, aby nie przegapić tej szansy. W odpowiedzi na rosnące potrzeby seniorów, ZUS planuje wprowadzenie nowych świadczeń, które mają na celu wsparcie emerytów w trudnych sytuacjach życiowych. Szczególną uwagę zwrócono na osoby borykające się z problemami finansowymi, zdrowotnymi oraz życiowymi. W ramach tych działań ma zostać uruchomiony Fundusz Wsparcia dla Seniorów, który umożliwi emerytom uzyskanie dodatkowych funduszy na pokrycie kosztów, które mogą stać się uciążliwe w codziennym życiu. Te środki będą mogły być przeznaczone na opłacenie rachunków, leczenie, a także na sfinansowanie nieprzewidzianych wydatków, które często spędzają sen z powiek wielu starszym osobom. Dzięki tym nowym rozwiązaniom ZUS pragnie zwiększyć bezpieczeństwo finansowe seniorów i ułatwić im codzienne funkcjonowanie. Fundusz Wsparcia ma działać na zasadzie uproszczonej aplikacji, co oznacza, że seniorzy będą mogli łatwiej ubiegać się o te świadczenia. Ważne jest, aby każdy emeryt wiedział o dostępnych opcjach wsparcia i mógł je wykorzystać w razie potrzeby. Informacje na temat tego funduszu będą szeroko dostępne, a ZUS zapewni odpowiednie kampanie informacyjne, aby każdy senior mógł skorzystać z tych udogodnień. To istotny krok w kierunku poprawy jakości życia emerytów i ich samodzielności, zwłaszcza w obliczu coraz wyższych kosztów utrzymania oraz wydatków związanych z leczeniem. O nowe świadczenia, kluczowe jest zrozumienie całego procesu aplikacji. ZUS obiecuje, że procedura będzie znacznie uproszczona w porównaniu do poprzednich lat, co powinno ułatwić emerytom dostęp do dodatkowych funduszy. Aby rozpocząć, seniorzy powinni odwiedzić stronę internetową ZUS, gdzie znajdą szczegółowe informacje na temat wymogów oraz dokumentów niezbędnych do złożenia wniosku. Warto również skontaktować się z infolinią ZUS, gdzie można uzyskać pomoc w wypełnianiu formularzy oraz odpowiedzi na wszelkie pytania dotyczące nowego systemu. ZUS podkreśla, że kluczowym elementem będzie przygotowanie wszystkich wymaganych dokumentów, takich jak zaświadczenia o dochodach czy informacje dotyczące sytuacji życiowej, co pozwoli na szybkie rozpatrzenie wniosku. Kiedy wniosek zostanie złożony, seniorzy powinni aktywnie monitorować jego status. ZUS planuje wprowadzenie systemu, który umożliwi śledzenie postępu aplikacji online, co ułatwi emerytom uzyskanie informacji na temat ewentualnych braków lub dodatkowych wymagań. Warto pamiętać, że każda aplikacja może być rozpatrywana indywidualnie, więc cierpliwość będzie kluczowa. ZUS zobowiązuje się do regularnego informowania o postępach procesu, a także o terminach wypłat nowych świadczeń.
Warto również śledzić media oraz oficjalne komunikaty ZUS, aby być na bieżąco z wszelkimi zmianami w procedurach oraz ewentualnymi nowymi wymaganiami, które mogą się pojawić. Utrzymując czujność i będąc dobrze poinformowanym, seniorzy zwiększają swoje szanse na pomyślne uzyskanie dodatkowego wsparcia finansowego, które może znacznie poprawić ich komfort życia. Nie możemy zapomnieć o potencjalnych zmianach w przepisach prawnych, które mogą wpłynąć na sposób obliczania emerytur. Na horyzoncie mogą pojawić się nowe regulacje dotyczące waloryzacji, które mogą jeszcze bardziej podnieść wypłaty emerytalne. Co to oznacza dla Was? Trzymajcie rękę na pulsie. Wszelkie zmiany będą szeroko komentowane w mediach, więc bądźcie czujni, aby nie przegapić żadnych istotnych informacji. Podsumowując, 8 listopada 2024 roku to dzień, na który czekają wszyscy emeryci. To nie tylko kolejna data w kalendarzu, ale moment, który może przynieść znaczące zmiany w codziennym życiu milionów seniorów w Polsce. Nowe zasady dotyczące wysokości emerytur oraz wprowadzenie dodatkowych świadczeń to tematy, które od miesięcy wywołują wiele emocji i dyskusji. Każdy emeryt ma prawo wiedzieć, jakie zmiany mogą wpłynąć na jego finanse. Dlatego tak ważne jest, aby być na bieżąco z informacjami i nie dać się zaskoczyć nowym przepisom. Zrozumienie, jakie warunki trzeba spełnić, aby skorzystać z wyższych świadczeń, może być kluczem do lepszej przyszłości finansowej. Pamiętajcie, aby być dobrze poinformowanymi i przygotowanymi na nadchodzące zmiany. Zgromadziliśmy dla Was najważniejsze informacje, które pomogą Wam zrozumieć, co się wydarzy 8 listopada. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące nowych zasad, terminów wypłat czy procedur aplikacyjnych, zachęcamy do zadawania pytań w komentarzach. Zespół będzie aktywnie odpowiadał na Wasze wątpliwości i starał się rozwiać wszelkie niejasności. Nie zapomnijcie również o subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z najnowszymi aktualnościami dotyczącymi emerytur i świadczeń. Dziękujemy za Waszą uwagę, a już teraz zapraszamy na kolejny odcinek, w którym podzielimy się dodatkowymi informacjami i poradami, które mogą pomóc Wam w lepszym zrozumieniu zmian w systemie emerytalnym.